Przed nami mecz, który być może zapisze się na długo w pamięci. Wszyscy bowiem liczymy, że okaże się znakomitym widowiskiem. Witamy Państwa gorąco. Dzisiejszy mecz skomentujemy w duecie. Ja nazywam się Tomasz Smokowski, a obok mnie ostatnie notatki porządkuje właśnie Jacek Laskowski. Wszyscy kibice europejskiej piłki w najlepszym wydaniu od dawna liczyli dni do dzisiejszego spotkania. Oto startuje najlepsza liga świata. Oto startuje UEFA Champions League. Zaczynamy emocje w fazie grupowej. P S G zmierzy się z Borussią Dortmund.
Każdy mecz w fazie grupowej jest ważny. Trzeba regularnie gromadzić punkty i grać swoje, nie oglądając się na rywali. Liczę na dużo dobrych piłkarskich emocji.
Teraz na Państwa ekranach skład Paris Saint-Germain. Znani są z tego, że wysoko zastawiają pressing. I chyba dzisiaj będzie podobnie.
Tak sądzę. Lubią przejąć piłkę jak najbliżej bramki rywala, bo dzięki temu łatwo przychodzi im stwarzanie sobie sytuacji strzeleckich.
As follows. Number ninety-nine, Gianluigi Donnarumma.
Ale też taka strategia wymaga doskonałej organizacji gry i ciężkiej pracy na całym boisku.
Number twenty-six, Nordi Mukiele.
Oby nie zabrakło im sił.
Number five, Marquinhos. Number four, Sergio Ramos. Number fifteen, Danilo Pereira. Number fourteen, Juan Bernat. Number six, Marco Verratti.
A my widzimy teraz wyjściową jedenastkę Borussii Dortmund.
Number seventeen, Vitor Pereira. Thank you.
Na bramce Kobel.
Enjoy the game.
Dalej w obronie Mats Hummels wystąpi na środku obok Niklasa Süle. Jude Bellingham oraz Emre Can zagrają na środku pomocy. W linii ataku wystąpi Sebastian Haller. Tu i teraz właśnie rozpoczęli batalię w tegorocznych rozgrywkach UEFA Champions League. Kylian Mbappé! Skuteczna interwencja, piłka wybita. Piłkarze P S G zaczną od rzutu rożnego. Nie będzie centry, krótkie rozegranie. I już wiemy, będziemy mieli tylko rzut rożny.
Szybkie teraz wznowienie gry. Mukiele przy piłce. Może być groźnie. Jak to rozegra? Blokuje to bez trudu. Stuszony ten strzał. Znów świetny blok. Znajduje tam Kyliana Mbappé. Uwaga, wywołuje alarm w defensywie. Mbappé teraz przy piłce. Wspaniała teraz ta interwencja w obronie. Uwagę mediów przed meczem skupił na sobie Kylian Mbappé. To od jego dyspozycji zależeć może wynik spotkania.
On gra tak, jakby miał buty wysmarowane klejem. Piłka naprawdę się go słucha, potrafi przyjąć ją w trudnej pozycji, a potem nie stracić. Jest zwrotny, fantastycznie drybluje, dysponuje świetną techniką, przez co trudno go zatrzymać.
Sebastien Haller przy piłce. I próba strzału. I skuteczny blok. Verratti. Do Messiego. Może im dać prowadzenie. No w końcu bramka! Udało im się. Mamy pierwszego gola. No wreszcie coś wyniknęło z ich dotychczasowej przewagi.
Widzimy raz jeszcze tę sytuację. Świetnie udało się tam wcisnąć ją przy słupku, ale też można mieć zastrzeżenia do interwencji na bramce, bo nie był to strzał nie do obrony. Ktoś tu chyba przysnął.
I znowu gramy. Zawodnicy Borussii Dortmund na pewno myślą o odrobieniu bramki straty. Malen. Bellingham stracił piłkę. Leo Messi. Leo Messi. Popatrzmy, Paryżanie podchodzą pod pole karne przeciwnika. Zes- Messi! I znowu blokuje w porę.
Wolf. Jude Bellingham. Marius Wolf. Bellingham przy piłce. Zagranie do Brandta. Strzał to Julian Brandt. Ależ wyciągnął się teraz Donnarumma. Teraz z rogu na jedenasty metr. Dobra interwencja po tym dośrodkowaniu. Był tam atak, ale koniec końców niegroźny. I oto z piłką Julian Brandt. Piłka w siatce! Gol dla Borussii Dortmund! Ta bramka wisiała w powietrzu.
To nie jest dzieło przypadku. W pełni sobie zasłużyli. Piłka nożna to przewrotna gra, a ta powtórka jest tego najlepszym przykładem. Oceniając po przebiegu gry, kto mógł przypuszczać, że to właśnie ta drużyna będzie zaraz cieszyć się ze zdobycia bramki.
Goal for Borussia Dortmund.
Po tym golu jest jeden jeden.
Number nineteen, Julian Brandt.
Juan Bernat. Uwaga, ładne prostopadłe dogranie. Wypieszczone podanie. Niemożliwe, nie ma bramki.
Przy strzałach z takiej odległości zwykle nie ma zmiłuj, ale tutaj stało się coś niesamowitego.
Na środek pola karnego, mocno Mbappé. Podanie do Fabiana Ruiza. Nie, nie ma gola. Dużo było mocy w tym strzale, ale precyzji odrobinę mniej. Brandt. Podanie od Brandta, zaskakuje obronę. Obrońca wykonał swoją robotę, przerwał teraz groźny atak, przejął piłkę. Messi. Może dobrze dograć, pokazują się na pozycjach. Znajduje tam Kyliana Mbappé. Dobrze teraz w obronie, mogło coś z tego być. Nie, zbyt łatwo pozbywa się piłki.
Atak piłkarzy P S G może być niebezpiecznie. Szansa! Czy przełamie impas? Gol, proszę Państwa! Cios za cios! Znowu prowadzą!
Obejrzyjmy raz jeszcze powtórkę tej bramki. Piłka chodziła jak po sznurku. Gdy podanie znalazło drogę do celu, wiadomo było, że okazja zakończy się bramką. Dobre wykończenie.
Goal for Paris Saint-Germain.
A więc gramy dalej. Co teraz zrobi Borussia Dortmund?
Number eight, Fabian.
Brandt. Ściąga na siebie uwagę całej obrony. Co za błąd teraz! Stracił piłkę. Jak teraz rozegrają akcję? Fabian. Słyszymy gwizdek kończący pierwszą połowę. Teraz kwadrans przerwy. Tu i teraz właśnie rozpoczęli batalię w tegorocznych rozgrywkach UEFA Champions League. Kylian Mbappé! Skuteczna interwencja, piłka wybita. Piłkarze P S G zaczną od rzutu rożnego. Może im dać prowadzenie! No w końcu bramka! Udało im się, ma... Zagranie do Brandta. Strzał to Julian Brandt! Ależ wyciągnął się teraz Donnarumma. Piłka w siatce, gol dla Borussii Dortmund. Ta bramka. Wypieszczone podanie. Niemożliwe, nie ma bramki.
Przy strzałach z takiej odległości zwykle nie ma zmiłuj, ale tutaj stało się coś nie...
Podanie do Fabiana Ruiza. Nie, nie ma gola. Dużo było mocy w tym strzale, ale precyzji odrobinę mniej.
Atak piłkarzy P S G może być niebezpiecznie. Gol, proszę Państwa! Cios za cios! I oto ruszyła druga połowa pierwszego meczu fazy grupowej UEFA Champions League. Zaraz pewnie zobaczy żółty kartonik. Nie można wykonywać wślizgów w taki sposób. Sędzia pokazuje Verrattiemu żółty kartonik.
Nie popisał się Włoch tym faulem.
Aj, takim podaniem wystawia nerwy kibiców na próbę. Leo Messi zaczyna zabawę z obrońcami, jak na treningu. Dobra piłka, może być niebezpiecznie. Dobrze odczytane intencje. Niebezpieczeństwo zażegnane. Mukiele przy piłce. Podanie do Messiego. Udana teraz interwencja w defensywie. Skuteczny blok i zagrożenie oddalone. Tymczasem dojdzie do zmiany. Popatrzmy, czy to zmieni jakoś obraz gry. Krótkie rozegranie teraz. Dobra interwencja, niweczy tę próbę ataku. Wolf. Sędzia nie gwizdże faulu. Dortmundczycy utrzymali się przy piłce. Jest już na połowie drużyny przeciwnej. Ma kilka opcji w zanadrzu. Dobry odbiór piłki, ale w aut. A przy piłce Emre Can. Ma wsparcie, by to rozegrać. Ale nic z tego nie będzie. Dobra gra w obronie. Hummels. Emre Can. Marco Reus. Reus ma teraz piłkę. Leo Messi. Mukiele przy piłce. Tak się powinno stopować ataki rywala.
Dobra akcja, obrona może być w opałach. Wrzutka trafia prosto pod nogi, tyle tylko, że gracza rywali. Mbappé. Mukiele. Popatrzmy, Paryżanie podchodzą pod pole karne przeciwnika.
Please make your way office.
Mbappé będzie groźnie.
Thank you.
I bardzo dobrze teraz odczytał zamiary. Fabian Ruiz. Odzyskana piłka, dobre zachowanie. I oto z piłką Leo Messi. Wspaniale teraz broni bramkarz, naprawdę pokazał klasę. I mamy nowego gracza P S G na boisku. Krótko postanowili rozegrać stały fragment. Fabian Ruiz przy piłce. Teraz Sergio Ramos. Mukiele przy piłce. Nie dał szans na groźny strzał. Świetnie zastawia się przed próbą zabrania piłki. Czy ktoś jest w stanie ją odebrać? Przed nami. Teraz będzie niebezpiecznie! Co za bramka dla Borussii! Dortmundczycy zdobywają wyrównanie. Czasu jest wciąż dużo.
Przyjrzyjmy się tej akcji. Znakomite to ostatnie podanie za linię obrony. Po tym podaniu wszyscy wiedzieli, jak to się skończy. Doskonała robota.
Po wyrównującym golu mamy dwa dwa. Juan Bernat. Leo Messi. Takie zagrania wymagają żelaznych nerwów. Rywale naciskają. dziesięć minut do końca tego meczu. Spójrzmy, to może być decydująca akcja. A teraz tylko bramkarzowi drużyna zawdzięcza to, że nie straciła bramki i remisu. Zagrożenie było naprawdę realne.
Golkiper tą interwencją utrzymał swój zespół w meczu pod sam koniec spotkania.
Centra w pole karne.
Piłka bezpiecznie w rękach bramkarza. Oddają teraz piłkę rywalom gracze Borussii. Ruszają do kontry. Jak to się skończy? Do Messiego. Uwaga, piłka za plecy obrońców. On to potrafi się zastawić. Rywale nie mogą zabrać mu piłki. Niewiele zabrakło. Mógł cieszyć się drugą bramką w tym meczu.
No ale bramkarz przyłożył się do swoich obowiązków. Dublet w jednym spotkaniu nie zdarza się często, więc ma czego żałować.
Dośrodkowanie gdzieś na jedenasty metr. Tak, teraz... Co za interwencja Donnarummy, brawo! Renato Sanches. Nadal utrzymuje się remis. P S G wyprowadza jednak jeszcze jeden atak. Czy okaże się decydujący? I oto z piłką Leo Messi. Co zrobi Verratti? Uwaga, uderza Mbappé! Tak, teraz pokazał klasę na linii bramkowej. Taki spokój między słupkami zwiększa pewność siebie całej drużyny, to wiemy na pewno. Rzuca w okolice jedenastego metra. Pewna interwencja, już po zagrożeniu. Tu i teraz właśnie rozpoczęli batalię. Może im dać prowadzenie! No w końcu bramka! Udało im się, ma... Zagranie do Brandta. Strzał, to Julian Brandt! Ależ wyciągnął się teraz Donnarumma.
Piłka w siatce! Gol dla Borussii Dortmund! Ta bramka! Wypieszczone podanie. Niemożliwe! Nie ma bramki!
Przy strzałach z takiej odległości zwykle nie ma zmiłuj, ale tutaj stało się coś nie...
Podanie do Fabiana Ruiza. Nie, nie ma gola! Dużo było mocy w tym strzale, ale precyzji odrobinę mniej. Atak piłkarzy P S G może być niebezpiecznie. Gol, proszę Państwa! Cios za cios! Znowu prowadzą! Teraz broni bramkarz, naprawdę pokazał klasę. I przed nami teraz będzie niebezpiecznie! Co za bramka dla Borussii! Dortmundczycy zdobywają wyrównanie. Czasu jest wciąż dużo. Spójrzmy, to może być decydujące. A teraz tylko bramkarzowi drużyna zawdzięcza to, że nie straciła bramki i remisu. Zagrożenie. Niewiele zabrakło. Mógł cieszyć się drugą bramką w tym meczu. Co zrobi Verratti? Uwaga, uderza Mbappé! Tak, teraz pokazał klasę na linii bramkowej. Taki spokój między słupkami zwiększa pewność siebie.